Grzegorz Boratyn, witam, to są aktualności. Na początek informacje dnia. Mielecki Black Hawk wystartował w przetargu na dostawę śmigłowców dla polskiej armii.
Linia jest. 2100 pracowników ponad pracujących w PZL-u pracuje. Ponad połowa z tych pracowników jest zaangażowana przy produkcji śmigłowca.
Precedens w Dębicy. Miejska spółka komunikacyjna pozwała do sądu samorząd.
Ta zaległość w tej chwili wynosi blisko 1 900 000 złotych.
Ostatnie przygotowania do niedzielnej kwesty Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Wolontariusz musi mieć uśmiech na twarzy, musi być pogodny, musi przyciągać ludzi.
Nowa trasa dla miłośników biegania na nartach. PZL Mielec rzuciły wyzwanie konkurencji i dziś oficjalnie potwierdziły, że walczą o wygraną w przetargu na sprzedaż polskiej armii 70 śmigłowców wielozadaniowych. Szefowie firmy wiedzą, że kontrakt byłby szansą na rozwój także dla wielu innych zakładów z branży lotniczej i zbrojeniowej z Podkarpacia. Zakończyło się zgłaszanie ofert, teraz czas na wybór spośród trzech światowych gigantów.
Wielkie pieniądze i wielka produkcja. W tej sprawie, jak na wojskowy przetarg przystało, mieliśmy do czynienia z zaskakującymi zwrotami akcji. Atmosferę podsycały zarzuty związkowców pod adresem Ministerstwa Obrony Narodowej o brak przejrzystych zasad przetargu budzące ich zdaniem obawy o jego ustawienie pod konkretnego producenta. PZL Mielec zasypały MON setkami pytań, a nawet groziły, że nie przystąpią do przetargu. Dziś mielecka firma przerwała milczenie, ale odpowiedzi na trudne pytania dziennikarzy nie było.
Z przyjemnością bym podał szczegóły, dlaczego nie mogliśmy przystąpić do przetargu. Niestety całe postępowanie przetargowe oparte jest o klauzule zastrzeżone, czyli nie możemy szczegółów podać.
Szczegóły tajnego przetargu są ważne, ale jeszcze ważniejsze będą jego efekty nie tylko dla regionalnej gospodarki. Chodzi o tak zwany wymóg polonizacji, czyli produkcji jak największej liczby elementów w polskich firmach. Śmigła jeszcze długo po przetargu mają napędzać lotniczy rynek i tworzenie setek miejsc pracy.
Jeśli chodzi o śmigłowiec Black Hawk, to się już dzieje, bo linia jest. 2100 pracowników ponad pracujących w PZL-u pracuje. Ponad połowa z tych pracowników jest zaangażowana przy produkcji śmigłowca Black Hawk, ale to nie tylko to. PZL jako firma ma około 500 różnych dostawców, z tego 50 dostawców już pracuje na rzecz śmigłowca Black Hawk.
Zarząd PZL Mielec informuje o podpisywaniu kolejnych 28 umów intencyjnych o współpracy z firmami tworzącymi polską grupę zbrojeniową. Ale konkurencja nie śpi, stąd pytanie, czy Black Hawk nie przegrał z nią już na starcie.
Ja myślę, że najlepszy dowód jest, ile misja i ile kraj ten śmigłowiec już są. Tak? Nasza konkurencja są w akcji kilka krajów, tak? Mniej niż 5. Tak? Nasze Black Hawk są każdy kontynent, każdy kraj, każdy warunek. Tak? Tam, gdzie jest bardzo gorąco, tam, gdzie jest mróz, nasze śmigłowiec są w akcji.
Z mieleckim Black Hawkiem będą rywalizowały produkowany w Świdniku śmigłowiec firmy Agusta Westland i planujący dopiero lądowanie w Łodzi Caracal firmy Airbus. Nieoficjalnie wiadomo, że na przetargowym stole leży 10 miliardów złotych. Oficjalnie wiadomo, że zwycięzca bierze wszystko. Dziś prezes PZL Mielec zapewniał, że ewentualna wygrana ustabilizuje produkcję, ale po przegranej Black Hawk nie zniknie z Mielca. Aktualności Adam Mokrzycki.
O tym, kto wygra przetarg, zdecyduje rząd. Wiadomo, że kontrakt będzie jednym z największych w Europie. Firmy dostaną zamówienia, ale nie jest tajemnicą, że Polska liczy też na tak zwany offset, czyli zagraniczne inwestycje, które pomogą naszej gospodarce. Negocjacje będą sporym wyzwaniem dla urzędników i polityków. Oto opinia Grzegorza Sobczaka, lotniczego eksperta i redaktora naczelnego Skrzydlatej Polski.
Generalnie przy tak dużym przetargu, no, ideą tego przetargu było to, że zakup 70 śmigłowców pozwoli na zbicie ceny i wynegocjowanie korzystnych warunków dla polskiej strony. I w moim przekonaniu jednym z takich korzystnych warunków jest zaangażowanie przemysłowe zwycięzcy przetargu w produkcję śmigłowców, czy w ogóle w zadania offsetowe. To jest takie już bardzo niepopularne w tej chwili, ale nie możemy zapominać o tym, że obowiązuje u nas jeszcze ustawa offsetowa i tak naprawdę za takim przetargiem powinna stać również współpraca w zakresie gospodarczym, nie tylko związanym bezpośrednio z tym zakupem, który będzie realizowany. Stąd też wydaje mi się, że dość istotnym elementem powinno być branie pod uwagę zaangażowania przemysłowego potencjalnych kontrahentów, potencjalnych zwycięzców przetargów w przemysł lotniczy, ale nie tylko lotniczy w Polsce.
Synoptycy ostrzegają nas przed silnym wiatrem i śniegiem w nocy. Jutro deszcz i odwilż. Miniona noc była jednak mroźna. Dwie osoby zmarły z wychłodzenia. 55-letni mężczyzna w Dąbrowicy w powiecie niżańskim i 64-latek w Sanoku. Trudne są warunki na podkarpackich drogach. W Widełce w wypadku zginęła 40-letnia kobieta. Do wypadku doszło rano na drodze krajowej nr 9. Z ustaleń policji wynika, że 40-letnia mieszkanka powiatu kolbuszowskiego, kierująca samochodem osobowym, zderzyła się z jadącym z naprzeciwka tirem. Mimo reanimacji kobieta zmarła na miejscu. 56-letni kierowca ciężarówki nie odniósł obrażeń. Badanie wykazało, że był trzeźwy. Z powodu wypadku droga zablokowana była przez 5 godzin. Trwa ustalanie jego przyczyn. Sąd dyscyplinarny przy prokuratorze generalnym wszczął dziś postępowanie dyscyplinarne w sprawie Anny Habało, byłej szefowej prokuratury apelacyjnej w Rzeszowie. Jest ona od pół roku zawieszona w czynnościach służbowych. Niewykluczone, że prokuratura wystąpi też o uchylenie jej immunitetu. Wniosek rzecznika dyscyplinarnego powstał w oparciu o ustalenia warszawskiej prokuratury dotyczące tzw. afery podkarpackiej. Jakich to tajemnica.
Sąd Dyscyplinarny przy Prokuraturze Generalnej uwzględnił dzisiaj wniosek Rzecznika Dyscyplinarnego Prokuratora Generalnego i wszczął postępowanie dyscyplinarne przeciwko pani prokurator Annie Habało. Czyli mówiąc inaczej, z dniem dzisiejszym rozpoczyna się w tej sprawie postępowanie dyscyplinarne. Ta sprawa ma charakter niejawny, jak również postępowanie dyscyplinarne, które będzie w tej sprawie prowadzone, ma charakter niejawny. To wynika z przepisów ustawy. Niestety, ale nie możemy więcej szczegółów związanych z tą sprawą przekazać w tym momencie. 10 stycznia upływał okres zawieszenia pani prokurator w funkcji prokuratora apelacyjnego w Rzeszowie i skutkiem dzisiejszej decyzji sądu to zawieszenie nie upada i pani prokurator nadal będzie zawieszona w wykonywaniu tych właśnie obowiązków.
Anna Habało kierowała rzeszowską prokuraturą apelacyjną od 2007 roku. Była jedną z kilkunastu osób, których gabinety w lipcu ubiegłego roku przeszukali agenci CBA. Byli wówczas także u szefa Platformy Obywatelskiej na Podkarpaciu, a jednocześnie wiceministra infrastruktury Zbigniewa Rynasiewicza oraz szefa podkarpackich ludowców Jana Burego. Wszędzie CBA szukało dowodów na korupcję. Śledztwo w sprawie tzw. afery podkarpackiej, czyli układu polityczno-biznesowo-prokuratorskiego, wciąż trwa. Na razie zarzuty korupcyjne usłyszało 5 osób. Dwóch biznesmenów z Leżajska, dwóch księży i odwołany już dyrektor Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie.
Mieszkańcy Dębicy czekają na koniec sporu miejscowego MKS-u z samorządem. Miasto ma 2 miliony długu za dopłaty do nierentownych połączeń z ostatnich 4 lat. Sprawa trafiła do sądu, ale nowe władze Dębicy chcą rozwiązać problem. Jednak na razie przewoźnik nie może ani inwestować, ani zmieniać rozkładów.
Straszyńci. Nie mamy w ogóle dojazdu. W sobotę po południu, w niedzielę nie mam dojazdu wcale. Byłam się pytać czego, to powiedzieli, że mamy auto swoje.
Mieszkańcy Dębicy oczekują zmian rozkładów jazdy, liczyli na nie z początkiem roku. Jakie są na to szanse? Sytuacja w Dębicy jest precedensowa w skali kraju, bo MKS, czyli miejska spółka, pozwała miasto, czyli swojego właściciela do sądu. Jak twierdzi jej prezes, nie było innego wyjścia, bo mimo propozycji ugody i umorzenia odsetek do porozumienia nie doszło, a same odsetki od miejskiego długu przekroczyły już 300 tysięcy złotych.
Ta zaległość w tej chwili wynosi blisko 1 900 000 złotych, co dla spółki, która ma kapitał zakładowy w wysokości 4 200 000, jest poważną kwotą. Ta kwota oczywiście byłaby przeznaczona na inwestycje.
Inwestycje bardzo potrzebne, bo większość autobusów ma już ponad 17 lat i nadaje się na złom. Pozew spółki przeciwko miastu czeka na rozpatrzenie.
Myślę, że tutaj nie ma jakiejś złej woli ze strony miasta. Również spółka ma rację, bo się domaga swojego. I myślę, że nowy burmistrz, jak również i nowa rada podejmiemy takie decyzje.
Burmistrz już na najbliższy wtorek zwołał spotkanie w tej sprawie.
To jest spór o kwoty, ale ja myślę, że zrobimy szerszą analizę, bo tutaj były różne firmy, które badały bilans, nie bilans, firmy z zewnątrz, ale my chcemy się wrócić do roku 2011 i ustalić kwotę bazową, od której wyjdziemy i te należności na pewno spłacimy.
Mieszkańcy liczą nie tylko na rozwiązanie tego sporu, ale i na zwiększenie liczby połączeń na trasach uznanych za nierentowne, szczególnie wieczorami i w weekendy.
Są tylko szkolne autobusy i pracownicze, a tak żeby dostać się do miasta czy gdzieś, to jest ciężko.
No jest w domu auto, no ale to jak w pracy młodzi są, no to czym człowiek pojedzie?
Dębicki MKS prowadzi przewozy na 13 liniach. W ubiegłym roku obsłużył ponad 1 800 000 pasażerów.
Trwają ostatnie przygotowania do niedzielnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Na Podkarpaciu wolontariusze pracują w 41 sztabach, nie tylko w dużych miastach, ale też w mniejszych miejscowościach, np. Żołyni, Ropience czy Skołyszynie.
Sercem orkiestrowego sztabu w Skołyszynie jest miejscowa szkoła, a wolontariusze to gimnazjaliści. Wielu z nich, tak jak Iza, będzie kwestować po raz pierwszy i bardzo to przeżywa.
Od kilku dni mam taki sen, że zbieram po prostu pieniądze z puszką i chodzę i po prostu nikt nie wrzuca żadnych pieniędzy.
Jak określić atmosferę w tym maleńkim sztabie? Radość, gwar i przekonanie, że warto zaangażować się w akcję. W niedzielę w gminie Skołyszyn będzie kwestowało 30 wolontariuszy.
Wolontariusz musi mieć uśmiech na twarzy, musi być pogodny, musi przyciągać ludzi i wiedzieć, na co zbiera, w jakim konkretnym celu i musi być na 100% o tym przekonany.
Nawet ta złotówka, kiedy zdarzy się wiele razy, potrafi dać coś naprawdę wielkiego.
W Skołyszynie nie będzie żadnych wielkich koncertów czy pokazów, ale gorące serca wolontariuszy będą tam biły przez cały dzień.
Nieważne, że jesteśmy z małej miejscowości, ważne jest to, że gramy, że możemy się nawet tą naszą drobną cząstką dołączyć do tego wielkiego finału i uczymy naszą młodzież tego, że nieważna jest ilość zebranych pieniędzy, ale to, że chcą pomagać i że chcą zbierać.
Przygotowania także w jasielskim sztabie WOŚP. Trwa oklejanie puszek banderolami, liczenie serduszek i przydzielanie identyfikatorów. To one są szczególnie ważne, bo wciąż podczas kwesty pojawiają się fałszywi wolontariusze.
Numer identyfikatora, ten sam, który jest na identyfikatorze. Identyfikator jest tak samo z numerem, ze zdjęciem wolontariusza.
Sercem podkarpackiego finału WOŚP będzie rzeszowski rynek. Stamtąd będziemy dla Państwa relacjonować najważniejsze wydarzenia, pokazy i koncerty. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Bratanki.
W tym roku Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra zarówno dla dzieci, jak i dla seniorów. Cieszą się z tego szefowie oddziałów geriatrycznych, które w regionie są w 4 szpitalach. Liczy się dla nich każdy nowy sprzęt, każde urządzenie. Sprawdziliśmy to w Jaśle.
To oddział geriatrii w szpitalu specjalistycznym w Jaśle. 4 sale, 16 łóżek, wszystkie zajęte. Przydałoby się więcej miejsca i więcej sprzętu. W tej sprawie jednym głosem mówią pacjenci i lekarze.
Potrzebujemy cały czas sprzętu do diagnostyki obrazowej, aparatu ultrasonograficznego. Potrzebujemy cały czas materacy przeciwodleżynowych, potrzebujemy kardiomonitorów.
Rzeczywiście liczy się każdy sprzęt, bo na oddział trafiają ciężko chorzy pacjenci. Melania Fałat w ciszy znosi niepozwalający jej zasnąć ból kręgosłupa. Jest jednak szczęśliwa, że trafiła właśnie tutaj, gdzie myśli się poważnie o pacjentach przewlekle chorych.
Jak tutaj obserwuję, to obsługi mało jest. Obsługi mało, także są bardzo ciężkie stany. No, są panie, panowie, którzy nie chodzą. Trzeba koło nich zrobić. No jedna pani nie da rady zrobić, żeby dała radę go obsłużyć chorego, bo trzeba pomocy.
Jan Kędzior i Maria Tyńska dopiero trafili na oddział geriatryczny.
Że nie muszę się tułać po wszystkich przychodniach, w których są tylko kolejki i nie można nawet załatwić własnych potrzeb, a tu będę miał wszystko Na jednym oddziale zrobione wszystkie badania.
Dzięki Bogu, że Owsiak się zajął seniorami, że się znalazł taki człowiek, który pomyślał o tych starszych osobach, którzy naprawdę potrzebują pomocy.
Jasielska geriatria szuka wzorców u najlepszych. Próbuje otaczać swoich pacjentów także opieką psychologów i rehabilitantów.
Taki pacjent wymaga dużo cierpliwości, dużo ciepła, a przede wszystkim zapewnienia poczucia bezpieczeństwa. On wie, że jest osobą taką jak gdyby najważniejszą w naszym oddziale.
Oddział geriatryczny w Jaśle jest jednym z czterech na Podkarpaciu. Pozostałe działają w Rzeszowie, Łańcucie i Przeworsku.
Ministerstwo Sportu chce się uporać z plagą zwolnień z WF-u w szkołach. Proponuje zdobywanie sprawności, kreatywność na lekcjach i bezpłatne zajęcia pozalekcyjne. Programy Mały Mistrz i Multisport już są. Niebawem rozpoczną się nowe projekty.
Trafić w dziesiątkę to trudne zadanie, ale chętnych, by spróbować, nie brakuje.
Wzięłam udział, byłam bardzo ciekawa i bardzo mi się podoba do dzisiaj.
Będziesz trenować dalej?
Będę.
Młody człowiek jeszcze nie raz zmieni zdanie, by w końcu wybrać tę ulubioną dyscyplinę. Stąd ministerialna akcja Multisport. Gotowa książka zajęć, dofinansowanie do zakupu sprzętu i pieniądze dla trenera. 840 zł na miesiąc. Dzięki temu bezpłatne zajęcia z różnych dyscyplin od września mogą odbywać się 3 razy w tygodniu.
Cieszyły się zajęcia dużą popularnością, bo i dziewczynki, i chłopcy z klas 4-6 w granicach wszyscy ci, którzy mogli przychodzić, no to 90-95% było obecności.
W 270 szkołach podstawowych na Podkarpaciu w tym roku szkolnym wprowadzono także program dla uczniów klas pierwszych Mały Mistrz.
Chcę przychodzić na WF, dlatego że gram w piłkę nożną.
Ale nie tylko piłka jest najważniejsza. Każdy uczeń ma dzienniczek sportowy, a do zdobycia takie naklejki, czyli sprawności, m.in. biegacza, piłkarza czy pływaka.
Że to jest dodatkowy taki bodziec dla nich, żeby angażować się w te zajęcia.
Ministerstwo Sportu właśnie rozpoczęło kolejny konkurs na dotację w ramach programu Sport Wszystkich Dzieci. Na Podkarpacie trafi 690 tysięcy złotych. Drugie tyle ma dołożyć samorząd województwa. Pieniądze można będzie przeznaczyć m.in. na działalność małych klubów i stowarzyszeń sportowych.
Są to programy w ramach kampanii Stop Zwolnieniom z WF-u, kampanii aktywizującej, upowszechniającej kulturę fizyczną. I tutaj raczej bierze udział młodzież nietrenująca w klubach. Takie są założenia, czyli chodzi nam bardziej o popularyzację sportu, o masowość.
Ministerstwo Sportu na realizację programu Sport Wszystkich Dzieci w całej Polsce przeznaczy w tym roku ponad 60 milionów złotych.
W zimie warto pomyśleć o nartach. Kto nie lubi zjeżdżać, może pójść śladem Justyny Kowalczyk, a może nawet pobiec. Podkarpacie cierpi wprawdzie na deficyt tras biegowych, ale mamy właśnie nową. Otwarto ją w Puławach w ośrodku narciarskim Kiczera. Trasa położona jest na osłoniętym od wiatru stoku Kiczery, cała prowadzi przez las. Jest tak wytyczona, że tworzy pętlę.
Jest to odcinek o długości 1630 metrów, z tym, że jest on wystarczająco szeroki, bo to jest co najmniej 7 metrów szerokości, żeby można było biegać równocześnie w obu kierunkach.
Nową trasę dobrze ocenia Edward Marszałek, organizator i uczestnik wielu podkarpackich zawodów w narciarstwie biegowym.
Nie jest tak trudna jak Fisowskie w Ustianowej, nie jest też tak łatwa jak torem Bieszczadzkiej Kolejki Leśnej. To jest trasa, na której można się naprawdę dobrze nauczyć jazdy na nartach, biegania na nartach i dobrze opanować technikę biegu.
Trasa będzie czynna codziennie. Wjazd kolejką linową na jej początek kosztuje 10 zł. Kończymy aktualności. Za chwilę prognoza pogody. Ja życzę Państwu miłego, spokojnego wieczoru i do zobaczenia.